Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa, 201, tak się mówi, 201 odcinek Alvina i Wiewiórek. Jest to całkiem spora liczba, nie będę ukrywał, ale tak, no w wczorajszym odcinku, jak dobrze wiecie, trafiliśmy sobie tocika Edwarda, bardzo przyjemna karta, jeszcze oczywiście nie grałem, zagrałem 3 mecze w Champions, bo dzisiaj nagrywam drugi odcinek, tak naprawdę, tak, drugi odcinek dzisiaj nagrywam. No zrobiłem też ważne mecze, tego sobie otworzymy i zrobimy sobie jeszcze paczkę, wyzwanie Team of the Season, coś takiego, tak, ale fajna paczka jest za to, także warto zostać do końca, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin. A my możemy sobie najpierw przejść właśnie do paczek za ważne mecze. Generalnie plan jest taki, że chcę zrobić pewną kartę, która jest wyszła w SBC. Większość raczej domyśla, kto to jest, to mianowicie Federico Chiesa, który ma fenomenalną kartę. Brakuje tylko może 5 sztuczek albo słabszej, no to niestety nie jest FUT Birthday i nie można tak zmieniać gwiazdek, ale jest naprawdę świetną kartą. Chcę go zrobić, chcę go przetestować. Dobra, otworzę sobie paczki za ważne mecze. Mówię, nie są jakoś mega wybitne te paczki, ale może, kto wie, jakiś walkout, żeby mieć pieniądze na tego Chiesę. Taki jest plan, taki jest, moi drodzy, plan. No oczywiście celujemy w tocy, to jest najważniejsza część. W pierwszej paczce niestety nic nie poleciało. Oczywiście dajcie mi znać, czy wam coś poleciało z paczek. Z tego co widziałem, dużo, dużo ludzi trafiało te tocy. Pewnie też dlatego, że są do trafienia i z ligi angielskiej, i z community, nie? Także trochę tych toców do trafienia jest. Dobra, to co, lecimy dalej. Kolejna paczka przed nami. 24 karty i tylko 3 złote. Znaczy, wróć, 3 rzadkie. A może jednak. Nie? Okej. Dobra, te najgorsze paczki teoretycznie za nami. Zobaczmy, czy może mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Niech będzie. Zobaczmy. 12 kart, 4 złote i 12 rzadkich, ale jest szansa na Team of the Season. Nie ma ekranów, kurczę. Jeśli dobrze liczę, tak jest. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum i paczka za 25k. No ta paczka ma na sobie taką grafikę Team of the Season, więc według mnie to jest znak, że w środku jest niebieska karta. Ale są ekrany. O, jakieś tam pieniążki wpadną. Mam nadzieję, że 8-5. Może Niemcy? No nie, to będzie Kevin Trapp niestety. Kevin Trapp 8-3. Mam nadzieję, że coś kosztuje. Jakieś tam 3 koła chociaż. Nic szczególnego nie poleciało niestety z tych ważnych meczów. Ostatnia paczka, najlepsza. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Zobaczmy, proszę Państwa. Zobaczmy, czy siądzie walkoucik na sam koniec. Niestety nie, nie ma ekranów. No nie, niestety te ważne mecze. Nie, niestety nie. Okej, to co? Pora na FUT Champions, proszę Państwa. Pora na FUT Champions, bo jest godzina 21:40, a ja dopiero zagrałem 3 mecze, a mamy piątek, więc trochę jestem w tyle, nie ukrywam. Generalnie mam plan na skład, kiedy skończę tego Chiesę, mam plan na skład. Niestety obrona się nie zmieni, ale mam plan na składzik, także jeszcze nie w tym odcinku, nie wiem czy w następnym, zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, lecimy do pierwszego meczu na dzisiaj. Dobra, oponent znaleziony, szybko, szybciutko i mamy tutaj, ok, jest Hermoso, którym jak mówiłem chciałem zagrać, Stoiczkow, Odegaard, Kante i Bruno Guimaraes. Niezły składzik, powiem wam. Niedobrze. Salah, proszę cię, Varane takie coś na klatę przyjmuje.
O, to zrobił Cristiano Ronaldo. Nie miałem tego w planach tak naprawdę, ale że mu się udało, no to 1-0. 10. minuta, Cristiano Ronaldo, bardzo ładnie. O. Aż wyszedłem prawie z gry. Kurde, no taka szybka odpowiedź, nie pokryłem totalnie tego Neymara.
Pa, jebnie!
Pyk. Ach, Cristiano, ależ ma dzisiaj pęd na bramkę, coś pięknego. 2-1, tylko nie straćmy od razu bramki, okej? Po prostu najlepiej za ciosem pójdźmy, bo ja mam wrażenie, że w tym meczu coś za łatwo daje dać. Nie umiem mówić dzisiaj, przepraszam, to jest mój drugi film, nie umiem mówić. Cristiano, może z lewej nogi, proszę. <laughs> No nie, Cristiano. A jak już zrobię ten scoop ten, byłem w 100% pewien, że to już wpada do bramki, a tutaj... Oj, to będzie gol chyba. Chyba że Zai się tutaj pozbędzie tego Neymara. Jasne, że się pozbędzie, byku. Mbappé. Nazario. Cristiano Driven. Słupek, Jezu, on <laughs> nie może strzelić hat-tricka w tym meczu, no nie pozwolą mu. No dobra, do pierwszej połowy wygrywałem 2-1, ale jest dziwny ten mecz. Coś Cristiano nie może się... Znaczy, może strzelić dwie bramki, wiadomo, to jest dobra wiadomość, ale no miał takie okazje na hat-tricka, no i nie siadło po prostu, nie siadło. Oj, to będzie hat-trick. To będzie...
Otóż nie.
Zepsułem. <laughs> A to dlatego, że on tak dziwnie piłkę przyjął. Ja już musiałem to ratować, bo nie wiem czemu. Znowu miał 100% sytuację Cristiano, ale jak on tę piłkę tam przyjął, to jest... No tak to nie powinno wyglądać, panie Cristiano. Nie wiem, no coś mu się nie chce tego hat-tricka chyba strzelać. Zai do końca, panie Zai, dziękuję. Neymar. Podanie. Fake shot. Uderzenie i Oblak broni. <laughs> No ta trójka, to trzecia bramka nie chce wlecieć, no. Proszę. Jest! <laughs> Naprawdę, ile trzeba było poczekać, ile trzeba było czekać na tę akcję bramkową. Ale jest, uwolnił się Cristiano. 3-1, mamy hat-trick. Ten hat-trick, który powinien być już w pierwszej połowie, ale no nieważne, jest 3-1. Tego się trzymajmy. O nie, Stoiczkow sam na sam. No skąd to się wzięło w ogóle? 14 minut, żeby dowieść wynik. O nie, ja już znam tę sytuację. O, to jest bramka, to jest akcja bramkowa, proszę państwa. Nazario lobikiem. Nie! Nie, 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 nie. Nazario nie może robić jakichś zwykłych, jakichś lobów. Po co to komu? Trzeba porzucić piłkę nad sobą, strzelić bramkę i 4-2. No dobra, także co? Wygrywamy 4-2. Udało się zwyciężyć. Było ciężko naprawdę, było ciężko, już myślałem, że gość jednak tam zremisuje, ale Cristiano 3 brameczki, jedną dorzucił Nazario, także robimy kolejną paczkę. Także słuchajcie, ostatnia paczeczka na dzisiaj, wyzwanie Team of the Season graczy, duża złota paczka piłkarzy premium, czyli taka paczka za 15k, tylko że są tam sami zawodnicy, więc no jest to nawet duża szansa na trafienie Totsa, więc myślę, że możemy od razu do niej przejść. Wydałem na niej około 5000, więc mam nadzieję, że zobaczymy niebieskie flary oczywiście, bo taki jest plan. Także co? Otwieramy. Jest oczywiście paczka niewymienna, Także jeśli coś poleci, to tego nie sprzedamy, ale chcemy zobaczyć walkout. O! Team of the Season. Kolejny Team of the Season. <laughs> A to nie jest ten, nie, to jest ten, tak? To jest ten, co trafił. Mam wrażenie, że każdy go trafił, nie? Chyba każdy go już trafił, ale jest Team of the Season. Słuchajcie, ja nie narzekam, to jest kolejny Team of the Season, którego będzie można dać na przykład do SBC o Chiesę. To jest najważniejsza rzecz. I może ktoś jeszcze? Nie, ale jest Team of the Season. Kolejny, drugi do kolekcji. Bardzo dobrze. No dobra, także co, po tej jakże udanej paczce myślę, że możemy lecieć do drugiego meczu, do ostatniego meczu na dzisiaj w FUT Champions. Myślę, że jutro będziemy mogli się powoli zabierać za tego Chiesę. Zobaczymy, czy coś wyjdzie też o 19. Ale co, no lecimy, nie? Lecimy. I ostatni oponent na dzisiaj, tak jak mówiłem, mamy tu Kosowo 0-2, okej. Team of the Year Van Dijk, Ronaldo Baby, Neres, którego nienawidzę. Ciekawy skład, taki trochę, można powiedzieć, że niecodzienny chyba tak troszkę, nie? Oho. Cristiano, Tavernier, no nieważne, która wersja, on i tak będzie czyścił. Swoją drogą to bardzo możliwe, że w sumie Tavernier dostanie Totsa, nie? Generalnie jakby się zastanowić, to jest bardzo możliwe. On tam chyba był najlepszym strzelcem Rangersów. No, taka karta na SO, mocne. Cristiano Ronaldo, prawa noga. Dziękuję serdecznie, 1-0. Świetna akcja, w ogóle znowu Cristiano, on jest tak odpalony dzisiaj. Piękny człowiek. Tymczasem Cristiano. Techniczne uderzenie, o, ależ niszczy, ależ on niszczy dzisiaj, 2-0.
Dobra, nara.
Aha, szczerze, troszkę się spodziewałem tego, <laughs> bo gość dosłownie nic nie grał i robił pauzę non-stop, ale okej, mamy kolejny win, bilans 4-1, brzmi już całkiem nieźle. No i co, na tym chyba musimy skończyć, słuchajcie, zagrałem jeszcze jeden mecz, ale dzisiaj już jestem naprawdę, dzisiaj już było tyle nagrywek, że niestety ja już jestem pełen. Trafiliśmy Totsa, to jest najważniejsze, trafiliśmy Totsa, wygraliśmy dwa mecze i co, i widzimy się jutro, nie? Jutro zobaczymy, albo będziemy kończyć Chiesę, albo może jakieś paczki, zależy, czy coś wyjdzie, mam nadzieję, że coś fajnego wyjdzie, więc no, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dajcie mi znać, czy coś trafiliście z Totsów i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.